No dobrze. E, Masza, piszesz tak, e, że nie widzisz tego na co dzień, jakoby były różnice między mózgami kobiet i mężczyzn, bo może chodzisz do dziwnej szkoły. No powiem ci, że rzeczywiście chodzisz do dziwnej szkoły, bo prawda jest taka, że program przygotowujący do matury międzynarodowej jest w niektórych klasach, w niektórych szkołach, a nie tak, że jest w każdej klasie, w każdej szkole. Mówisz też, że na chemii masz więcej chłop- dziewczyn niż chłopaków, na fizyce i na matematyce rozszerzonej poziom wyrównany. Um, no dobrze, ale zauważ coś, mianowicie do klas I B dostają się z reguły najlepsi. Czyli te klasy, do których chodzisz, to nie jest przekrój całej populacji i tam może być nie do zauważenia. Te różnice, które występują u większości kobiet, u większości mężczyzn, one mogą być nie do zauważenia w tej klasie. Więc ekstrapolowanie po prostu danych, tych, które ty posiadasz na całość populacji, jest po prostu błędem metodologicznym. A dlaczego masz się kierować faktami, które niekoniecznie się sprawdzają? Otóż dlatego, że te fakty sprawdzają się właśnie dla ogółu, a niekoniecznie dla tej grupy, do której ty należysz. Ta grupa, do której ty należysz, to tak jak napisałem, to są wyjątki. To są wyjątki. Chwalebne wyjątki, owszem, być może nawet e, liczne, ale jednak ogół populacji wygląda trochę inaczej niż to, z czym ty masz do czynienia. Dalej. E, piszesz... E, e, no jak ja, jak ja tam właśnie napisałem, że e, są właśnie te wyjątki, to ty się pytasz, dlaczego mają zostać odsunięte od jakiegoś rodzaju edukacji. Um, ja nie mówię, że mają być odsunięte, nigdy nic takiego nie powiedziałem. E, I ja wcale nie chcę zaganiać kobiet, żeby, nie, żeby im zastępować e, zajęcia z matematyki zajęciami z szydełkowania. Absolutnie nie. Potem piszę o tych stereotypach. E, ja ci powiem tak, że wiesz, co jest najgorsze, że te stereotypy to są kobiety, które się w nie wpisują. I to jest właśnie w tym najgorsze. Być może dlatego, że te stereotypy istnieją i tak się jest łatwiej niektórym wpisać, no ale one mimo wszystko istnieją ciągle. Um, dalej z kolei piszesz o tym, że no dzięki swoim kolegom e, mogłaś rozwijać takie swoje zainteresowania jak historia, jak polityka, jak e, um, teatr. Namiętność do dyskusji to akurat się z tobą zgadzam, bo widzimy ją tutaj praktycznie na co dzień. I literatura też. A ja się pytam, czy nie mogło, czy nie dałoby się tak, żeby ze swoimi koleżankami na przykład, czy nie mogłabyś ich też, też e, rozwijać. No załóżmy, że byłyby te niekoedukacyjne gimnazja i licea i wtedy yy, zakładasz, że co, że nie, nie, znała, nie znalazłabyś tam dziewczyn, które by się interesowały teatrem, polityką czy literaturą? No tak bardzo się zaczepiasz na te stereotypy, że są, że są obecne ciągle i że się je jeszcze promuje, a jednocześnie sama jesteś tak naprawdę, no przepraszam cię bardzo, ale e, sama myślisz tymi stereotypami w tym momencie. No i dla, dalej, e, w końcu e, piszę, że bardzo sobie chwalisz ten system I B. E, no z tego, co ja powiem, znaczy z to, co ja znam, to, bo chodziłem też do szkoły, gdzie był, e, gdzie była klasa I B, znam trochę tych ludzi. Oni różnie sobie chwalili, sobie nie chwalili, ale powiem ci coś. System ten rzeczywiście się sprawdza dla rozwijania umiejętności tych najzdolniejszych, owszem, ale cała populacja nie jest najzdolniejsza. I ten system ma swoje wady, bo możesz sobie wybrać, co chcesz, czego chcesz się uczyć. Dobrze. I ty akurat na przykład e, lubisz e, matematykę i historię. Co, co, bardzo, co bardzo sobie należy chwalić. Matematyka jest potrzebna chociażby i do tego, żeby pita umieć wypełnić, podstawy matematyki. A historia jest potrzebna do tego, żeby raz mieć świadomość tego, kim się jest i dlaczego sprawy dookoła wyglądają tak, a nie inaczej. I też, jak to podkreślał mój nauczyciel historii z liceum, e, umie, no, na historii można się nauczyć umiejętności łączenia faktów na zasadzie przyczyna-skutek. Więc bardzo dobrze to sobie wybrałaś, ale no zauważ, że nie wszyscy to sobie wybiorą, a wydaje mi się, że takie rzeczy jak um, język ojczysty, nie tylko poprawna umiejętność mówienia, bo to nam nawet może jakoś jeszcze ujdzie w tłoku, ale coś takiego jak znajomość może polskiej literatury, przez to znajomość polskiej kultury, wydaje mi się, że to jest podstawą. Język ojczysty powinien absolutnie być w kurikulum. E, tak samo jak matematyka, ponieważ e, każdy kiedyś <laughs> będzie musiał płacić podatki. E, no, przynajmniej taki, tak, taka jest idea. Będzie musiał umieć wypełnić to pita i do tego no, jest potrzebna ta matematyka. No i wreszcie historia, tak jak, tak jak powiedziałem, żeby móc jakoś tam ogarnąć, mieć jakąś świadomość e, narodową. No nie każdy może sobie to wybrać. Wydaje mi się, że w szkole, jeżeli już mielibyśmy się wzorować na systemie I B, to powinien to być tak jak, tak jak to jest na, na, na studiach wyższych, to powinny być zajęcia obligatoryjne dla wszystkich. Jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś albo miernota, albo ma ambicje, żeby w dorosłym życiu zajmować się kopaniem rowów, no to wystarczy, jak się prześliźnie choćby i na dwójach, bo dwuja jeszcze zalicza. A jak ktoś chce coś więcej, to sobie weźmie fakultety. Jak ktoś jest leniwy albo miernota, to nie musi sobie brać tych fakultetów. A jak ktoś by chciał coś więcej w życiu osiągnąć, specjalizować się w jakimś kierunku, no to wtedy sobie weźmie te fakultety i będzie mógł się rozwijać w kierunku, jakim będzie odpowiadał, czy to będzie biologia, czy to będzie chemia, czy to będzie fizyka, a czy to może też będzie e, plastyka, historia sztuki, historia kultury. No tak. I wtedy nawet jeżeli ktoś chce się rozwijać, dajmy na to w kierunkach e, wybitnie humanistycznych, to też wystarczy, żeby tą podstawę matematyki miał. No i wydaje mi się, że ktoś, kto chce się rozwijać, no, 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 no jeżeli ktoś ma ambicje zostać człowiekiem z wyższym wykształceniem i mieć na przykład magistra sztuk pięknych, no to mimo wszystko nie oznacza też, że jest totalnym debilem z matematyki i chociażby i na truje, z minusem albo i z dwoma, ale sobie poradzi. A co do jeszcze wypowiedzi Oli tutaj napisała na końcu, niech tylko sobie to przewinę. A. No to tak, każda pojedyncza kobieta ma siłę przebicia, a kształt organizacji często jest wypadkową różnych koncepcji. No, zgodzę się z sobą tutaj e, o tyle, że nie może tylko pojedyncza kobieta ma małą siłę przebicia, ale e, każdy człowiek ma małą siłę przebicia i to też jest to wyjątek, bo są ludzie obojga płci, którzy mają bardzo dużą siłę przebicia e, i organizowania tych, którzy mają małą siłę przebicia. To był właśnie mój radiowy głos. Dobranoc.